Od 1 marca 2024 roku polski system emerytalny przechodzi znaczące zmiany, które bezpośrednio wpłyną na emerytów w całym kraju. Rząd we współpracy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, podjął decyzję o wprowadzeniu modyfikacji w harmonogramie wypłat emerytur, umożliwiając niektórym beneficjentom otrzymanie tzw. podwójnej emerytury. Ta korekta wynika z wahań gospodarczych, poziomu inflacji oraz potrzeby zapewnienia stabilności finansowej osobom starszym. W związku z tymi zmianami emeryci mogą spodziewać się przesunięcia cyklu wypłat, a wielu z nich otrzyma wcześniejszą wypłatę świadczeń. Jednym z najistotniejszych elementów tej nowej polityki jest zmiana terminów wypłaty emerytur. Zgodnie ze zaktualizowanym systemem, emeryci, którzy zwykle otrzymują świadczenia na początku miesiąca, teraz dostaną je pod koniec poprzedniego miesiąca. Oznacza to, że w grudniu 2024 roku wielu emerytów otrzyma swoją emeryturę za styczeń 2025 rok z wyprzedzeniem, co w praktyce da im dwie wypłaty w jednym miesiącu. Celem tej zmiany jest zapewnienie emerytom środków finansowych przed rozpoczęciem nowego miesiąca, szczególnie w sytuacjach, gdy banki i instytucje finansowe mogą być zamknięte z powodu świąt. Dzięki temu rozwiązaniu unika się opóźnień administracyjnych i ułatwia seniorom zarządzanie swoimi finansami. Oprócz tej zmiany strukturalnej, marzec 2024 roku to również moment wdrożenia zaplanowanej waloryzacji emerytur. Emeryci odczują wzrost miesięcznych świadczeń w wyniku corocznej korekty uzależnionej od inflacji i wzrostu wynagrodzeń. Minimalna emerytura wzrośnie, co pozwoli osobom o najniższych świadczeniach uzyskać dodatkowe wsparcie finansowe. Podwyżka ta obejmie również dodatkowe świadczenia emerytalne, takie jak 13. i 14. emerytura, które stanowią formę pomocy dla seniorów w obliczu rosnących kosztów życia. 13. emerytura zostanie wypłacona w marcu, natomiast 14., której przyznanie zależy od kryterium dochodowego, trafi do uprawnionych emerytów w późniejszym terminie. Wprowadzenie tych zmian jest częścią szerszej strategii rządu mającej na celu poprawę jakości życia emerytów oraz zapewnienie im ochrony finansowej w obliczu rosnących kosztów utrzymania. W ostatnich latach inflacja znacząco wpłynęła na siłę nabywczą seniorów, co utrudniło im pokrycie podstawowych wydatków, takich jak opieka zdrowotna, rachunki za media czy żywność. Dzięki restrukturyzacji harmonogramu wypłat oraz zwiększeniu świadczeń, politycy dążą do złagodzenia tych trudności i zagwarantowania emerytom stabilnego poziomu życia. Seniorzy są również zachęcani do sprawdzenia swoich danych bankowych i upewnienia się, że ich konta są aktualne, aby uniknąć ewentualnych zakłóceń w otrzymywaniu emerytur. ZUS udostępnił oficjalne wytyczne dotyczące sposobu weryfikacji statusu wypłaty świadczeń oraz aktualizacji danych bankowych w razie potrzeby. Dodatkowo rząd zapewnia emerytów, że nikt nie straci należnych świadczeń w wyniku tych zmian. Zmiana ta ma na celu jedynie usprawnienie procesu wypłat i uczynienie go bardziej efektywnym oraz niezawodnym.
Choć dla wielu emerytów te zmiany są dobrą wiadomością, pojawiają się również obawy dotyczące wpływu podwójnej wypłaty w grudniu na planowanie budżetu. Niektórzy seniorzy martwią się, że otrzymanie dwóch wypłat w jednym miesiącu może skutkować wyższymi zobowiązaniami podatkowymi lub wpłynąć na ich uprawnienia do niektórych świadczeń socjalnych. Jednak przedstawiciele rządu wyjaśnili, że wcześniejsza wypłata nie jest traktowana jako dodatkowy dochód i nie wpłynie na obliczenia podatkowe ani na prawo do świadczeń. Jest to jedynie przesunięcie terminów, które ma zapewnić emerytom dostęp do środków finansowych przed rozpoczęciem nowego miesiąca. Polski system emerytalny przeszedł w ostatnich latach wiele reform, z których każda miała na celu sprostanie wyzwaniom gospodarczym i poprawę stabilności finansowej seniorów. Najnowsze zmiany wpisują się w globalny trend modernizacji systemów emerytalnych, dostosowujących się do potrzeb starzejących się społeczeństw. Kraje na całym świecie borykają się z podobnymi wyzwaniami, takimi jak wydłużająca się długość życia, rosnące koszty opieki zdrowotnej czy zmienność gospodarki, które wpływają na trwałość systemów emerytalnych. Dzięki tym modyfikacjom Polska podejmuje proaktywne kroki w celu zapewnienia swoim emerytom bezpieczeństwa finansowego i odpowiedniego wsparcia w późniejszych latach życia. Oprócz zmian w harmonogramie wypłat emerytur i ich waloryzacji, trwają dyskusje na temat dalszych ulepszeń systemu emerytalnego. Niektórzy decydenci proponują dodatkowe świadczenia, takie jak zwiększone wsparcie dla emerytów o niskich dochodach, rozszerzone dopłaty do opieki zdrowotnej oraz dalsze udoskonalenia w metodach obliczania emerytur. Propozycje te mają na celu stworzenie bardziej kompleksowego systemu wsparcia dla seniorów, zapewniając im odpowiednią pomoc finansową przez cały okres emerytury. Kolejnym istotnym aspektem dla emerytów jest rosnąca rola bankowości cyfrowej w realizacji wypłat emerytalnych. Wraz z coraz większą liczbą seniorów korzystających z usług bankowości internetowej, ZUS i inne instytucje finansowe pracują nad zwiększeniem bezpieczeństwa oraz dostępności transakcji cyfrowych. Emeryci są zachęcani do zapoznania się z narzędziami bankowości online, które oferują wygodny i bezpieczny sposób zarządzania środkami. ZUS wprowadził również cyfrowe opcje weryfikacji, umożliwiające emerytom sprawdzanie statusu ich świadczeń bez konieczności osobistych wizyt w lokalnych oddziałach. Choć wielu seniorów docenia wygodę, jaką zapewniają te narzędzia, pojawiają się także obawy związane z cyberbezpieczeństwem i ryzykiem oszustw skierowanych przeciwko osobom starszym. Aby temu zaradzić, ZUS rozpoczął kampanie edukacyjne, mające na celu pomoc emerytom w rozpoznawaniu i unikaniu oszustw finansowych. Seniorzy są ostrzegani przed udostępnianiem swoich danych osobowych w odpowiedzi na nieoczekiwane telefony czy e-maile i zachęcani do kontaktu z oficjalnymi przedstawicielami ZUS w przypadku jakichkolwiek wątpliwości dotyczących ich transakcji emerytalnych.
Zmiany w polityce emerytalnej mają również istotne konsekwencje społeczne. Zapewnienie terminowych i odpowiednio wysokich wypłat świadczeń wpływa na ogólny dobrostan emerytów. Wielu seniorów polega na swojej miesięcznej emeryturze nie tylko w zakresie własnych wydatków, ale również w celu wspierania członków rodziny. Gwarantując terminowe i adekwatne wypłaty, rząd przyczynia się do stabilniejszego środowiska społecznego, w którym seniorzy mogą żyć z godnością i poczuciem bezpieczeństwa. Wdrożenie tych nowych zasad wymaga współpracy między ZUS, bankami oraz instytucjami rządowymi, aby zapewnić sprawne przeprowadzenie zmian. ZUS uspokaja emerytów, że podejmowane są wszelkie działania mające na celu uniknięcie opóźnień w wypłatach i problemów administracyjnych. Seniorzy są również zachęcani do śledzenia oficjalnych komunikatów ZUS oraz wiadomości finansowych, aby lepiej zrozumieć, w jaki sposób zmiany mogą wpłynąć na ich sytuację. Pomimo początkowych obaw dotyczących terminów wypłat i skutków podwójnej emerytury w grudniu, ogólna reakcja emerytów jest pozytywna. Wielu z nich docenia wysiłki podejmowane w celu zwiększenia bezpieczeństwa finansowego oraz usprawnienia procesów płatniczych. Wyższe kwoty świadczeń wynikające z waloryzacji zapewnią także niezbędne wsparcie osobom borykającym się z rosnącymi kosztami życia. Rząd pozostaje zaangażowany w dalszą poprawę systemu emerytalnego i zapewnienie seniorom należnego wsparcia finansowego. Przyszłe reformy mogą koncentrować się na dodatkowych mechanizmach ochrony świadczeń przed inflacją, dalszym upraszczaniu procesu wypłat oraz poszukiwaniu nowych sposobów wspierania seniorów poprzez programy społeczne i korzyści zdrowotne. Ponieważ marzec 2024 roku oznacza początek wprowadzania tych zmian, emeryci powinni poświęcić czas na przegląd swoich planów finansowych i przygotowanie się do ewentualnych korekt w harmonogramie emerytalnym. Świadome podejście i aktywne śledzenie informacji pomoże zapewnić płynne przejście oraz umożliwi seniorom jak najlepsze wykorzystanie dostępnych korzyści. Wprowadzone przez ZUS zmiany to krok w kierunku bardziej efektywnego i przyjaznego dla emerytów systemu, który ma na celu zapewnienie większej stabilności finansowej i spokoju ducha w latach emerytalnych.